Siemano, cześć i czołem i witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Farminga. Taki, taki odcinek będzie trochę miszmaszowy, bo miałem dzisiaj na odcinku już kosić soję. Ale wyszło, że tak. Mogę zasiać na jednym polu rzodkiew oleistą. Mogę rozlać gnojowicę na jednym z polów, z pól. To właśnie porobimy. To jeszcze. Yy, no niestety nie zdążyłem zaorać poza odcinkami pola tamtego na górze, gdzie właśnie przerwał pracę pracownik. Bo po prostu wieczorem mnie wczoraj ścięło. Musiałem iść spać. Temu jednak wracamy do jednego odcinka dziennie. O piętnastej standardowo, nie licząc dzisiejszego, bo dzisiaj będzie trochę później najprawdopodobniej odcinek. Ale wracamy do codziennego o piętnastej. Więc zaczynamy się siew chwastownikiem rzodkwi oleistej na największym polu. W tym, w tym sezonie na dwóch największych polach będzie rzodkiew oleista zasiana. I później tylko przy siewach rzucić nawozu. Będzie z głowy i później tylko chwasty. Co najwyżej. A tak to na, nawożenie będzie z głowy. No i w drugiej części odcinka właśnie rozrzucimy gnojowicę na polu numer pięćdziesiąt dwa. Na, na spokojnie sobie rozrzucimy tam gnojowicę. Roz, rozlejemy gnojowicę. Znaczy się nie rozrzucimy. A już na następnym odcinku na sto procent będą żniwa soi już. No to już będzie ten czas. Będzie można rzucić soję. A rzodkiew oleistą chyba drugi raz sieję na tym, na tej serii, więc zobaczymy też. I też chcę właśnie siać tej rzodkwi coraz więcej, bo jednak ten chwastownik jest po coś kupiony. A rzodkwi można naprawdę siać co sezon i na, oczywiście na zboża jare, bo na zimowych się, na zimowe się za bardzo nie da, bo nie ma kiedy, żeby ona wy-, wyrosła. Więc na jarę jak najbardziej można siać. I będziemy siać właśnie co sezon jedno, jedno minimum pole. W tym sezonie wyjdzie, że zasiejemy aż dwa pola, więc też spoko.
Jeszcze się przyjdziemy, a w sumie do John Deere'a się nie będę przychodził, tam sobie przejdę poza odcinkiem, na spokojnie. Zrobić sam. No i dzisiaj odcinek krótszy, bo jest nagrywany tak na już praktycznie. Więc no, po prostu nie miałem kiedy nagrać. Tu szkoła, tu to. Także nawet nie mam tematów do gadania dzisiaj, to jest masakra już. No czasem tak bywa. Teraz. Nie. Trzeba się poprawić, więc powiem, sianie tym fasownikiem fajnie idzie, bo to dziewięć metrów jednak. To pola ubywa. Spoko. Przyszły sezon może być rewolucyjny trochę. No może uda mi się na przyszły sezon postawić pół pola zaraz wyjdzie za nami. Jest fajnie. Nie powiem, ale fajnie to idzie. Więc no.
Ciekawe, czy starczy to, co mam zasypane nasion na zasianie tego całego kawałka. Bardzo prawdopodobne, że starczy, lecz nie wiadomo. Temu wyłączyłem przed chwilą ten prostownik, włączyć wcześniej już po tym, po pracy z pługiem, a trzeba było jeszcze obracać pług. Temu kliknąłem przycisk, który odpowiada za właśnie obracanie i wyłączenie sprzętu. Ale spoko. To jest do przewidzenia i do ogarnięcia. Do dziesiątej minuty porobimy to i później idziemy na beczkę. Muszę zacząć nagrywać te odcinki tak dwudziesta druga najpóźniej, żeby się wyrabiać na spokojnie z tym. Trochę chyba za wcześnie podniosłem, chociaż ja wiem, że je wręcz idealnie podniosłem. Później wyjdziemy tutaj po rzodkwi też talerzówką, żeby tego nie przygotowywać pod orkę, ani nic takiego. Wrócimy też talerzówką i będzie spokój. Póki co tego pola nie będę wałował, bo nie ma sensu wałować po zasiewie tej rzodkwi oleistej. Dopiero po siewach właściwej będzie można zwałować to pole. Przedostatni przejazd. Znaczy ostatni. I kończymy z siewami na ten odcinek. Idziemy wtedy do bardziej trochę brudniejszej roboty.
No i dzisiaj jest tylko jeden odcinek, tak i jutro już też będzie normalnie jeden odcinek, bo po prostu nie dam rady dwóch odcinków dziennie. Choć próby jeszcze będą na pewno. Dwóch odcinków dziennie. To jest jednak dobry pomysł. Tylko że no, trzeba mieć trochę więcej czasu na to. No to jest jednak poświęcenie trochę więcej czasu dziennie, bo jak nie skończę czegoś na odcinku, muszę to dokończyć między odcinkami i to właśnie jest problemem moim. Nie mam jak gdyby czasu, żeby dokończyć to między odcinkami teraz. Pana wyłączamy, pana bierzemy. Klas znowu bez tura. Lata trochę. Miał trochę lżej na przedniej osi. Lata sobie z obciążnikiem, beczką. <clears throat> Jedziemy na, na najbardziej niekształtne pole, jakie mam w swoim gospodarstwie. To po prostu to pole idzie w każdą stronę. No, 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 już jest, tak. Jedziemy. Rozlewamy tutaj gnojowicę. Ona sobie akurat przeleży do wiosny. Ziemia fajnie się napije tej gnojowicy tutaj. Więc spoko.
Majonez. Ciekawe, czy dojadę na tej beczce do końca teraz do góry samej. Ale chyba nie. Szkoda. To by było fajnie już zrobione dookoła tutaj ten fragment. Chociaż może akurat. Jednak. Dojechałem do końca tu. Fajnie. Mi się to podoba. Witraka jeszcze nie mam założonego. Ale już niebawem. To się bardzo szybko leje, dosyć widzę. Spoko. Nie ma czegoś takiego, że trzeba czekać chwilę dłużej, żeby, zale- żeby się ten nalała do pełna beczka. Jednak więcej czasu się spędza w pracy, a nie na napełnianiu. Więc jest git. Mamy. Jeszcze po jedną beczkę będzie trzeba jechać na pewno. Na to pole tu. Bo to co mam, to mi nie starczy na pewno. Chociaż może starczy to na środek, żeby rozlać. Wtedy pół beczki wystarczy przywieźć. Tak, tak napełnię całą.
Żeby nie było później problemów, to tak i tak napełnię całą. Dobra, możemy sobie tu poprzedniak objechać. Mało co tu jeżdżą. Też jest taka godzina, no w sumie czternasta, no to w sumie największy ruch powinien być, a jednak jest bardzo mały ruch. No czasem tak bywa. No i jeszcze po jedną beczkę będzie trzeba jechać. I będziemy mieli skończone pole. Wtedy. Wyrównaj tutaj na tym. Dobrze. Jedziemy po ostatnią beczkę. Będziemy kończyć ten odcinek. Niestety kolejny taki krótszy odcinek wyszedł. No mówię, czasem są potrzebne nawet takie odcinki. Ale już naprawdę po tym dzisiejszym odcinku wracamy do tych nawet czterdziestominutowych odcinków. Tam będzie mi się gadało i to, to czterdziestominutowe odcinki będą. Jedziemy z powrotem na pole. Jako co, no ten sezon idzie do przodu, idzie, ale no wolno idzie. Właśnie. No jakoś no brak czasu to jest najgorsza rzecz, jaka może być. Ale powiedziałem, że będzie daily przez rok? Będzie. Się tego będę trzymał. Że będą odcinki przez rok minimum codziennie. Jak nie przez całego farminga będą codziennie odcinki. Z tej serii. A jak zrobi, skończymy to, no to wtedy zaczniemy na jakiejś innej mapie. I będziemy cisnąć to samo. Zaczynamy z tym, co nam dają, a później rozwijamy się.
No to by musiała wyjść do tego jakaś mapa fajna. Bo te oryginalne to żadna mi nie podeszła. Możemy zrobić drugą taką serię jak gdyby. I jeszcze został tamten łuk. Mamy zrobione całe pole. Spoko. Akurat dwudziesta minuta wybije. Więc ideolo, mamy zrobiony odcinek dwudziestominutowy dzisiaj. No mówię. Trochę innych spraw jest na głowie. Do szkoły trzeba było wrócić. Niby na zdalnych, ale tak i tak trzeba było wrócić do szkoły, czyli trzeba wstać znowu o siódmej rano. Codziennie. Faktycznie. Pole. To niech się wyleje już do końca. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się na kolejnym odcinku jutro i może na live dzisiaj wieczorem, więc siemano.